Sand, you go blab ahead!
Sevlamanaba. Hobo?
Don't, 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 don't! Map, Warren, Heaven Room!
Ruplana! Waba! Chupla! Comma! Nibnab!
Huh?
Solo che son posho!
Oh, oh,
Please don't.
Wabasa!
Warren, Heaven Root Poopa, Saffron.
Kto stoi za podpaleniem domu z PatoSimsów? Udzielajcie odpowiedzi w komentarzach poniżej. Osoby, które odgadną, zostaną wymienione na live z nowego sezonu PatoSimsów, czyli trzeciego sezonu. I nie wiem, kiedy będzie live z PatoSimsów. No. I do wygrania jest nic. Cześć!